Kiedy zapytałam na Instagramie, którą następną piosenkę powinnam zinterpretować, wasze głosy były jednoznaczne. Rapowaną szesnastkę prezydenta. Cóż, Vox Populi, Vox Dei. Dzisiaj przyjrzymy się, o czym rapuje Andrzej Duda. Udowodnię Wam, że jest to absolutna perełka, którą nasz prezydent popełnił. Bo któż ma nie dać rady, jeśli nie ja? Umiem zinterpretować wszystko. Zanalizuję każdy tekst i znajdę każdy motyw, ukryty bardziej lub mniej przez autora, a znajdę nawet takie elementy, których autor sam nie jest świadomy. Zaczynamy!
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest.
Zwrotka rozpoczynająca utwór pełni tak naprawdę funkcję refrenu. Będzie powtórzona jeszcze kilkakrotnie. Składa się ona z sześciu wersów, choć tak naprawdę są to tylko dwa wersy. Pierwszy, trzeci i piąty są takie same oraz drugi, czwarty i szósty także są identyczne. Dominujący środek tej partii tekstu to oczywiście paralelizm składniowy. Ktoś nie znający się na poezji mógłby powiedzieć, że to taka sprytna ucieczka. Powtórzymy ten sam wers kilka razy i mamy sprawę załatwioną. Na szczęście ktoś znający się na rzeczy, tak jak ja, podobnym kalumniom będzie przeczył. Paralelizm składniowy czy wszelkiego rodzaju powtarzanie to dominanta kompozycyjna typowa dla takich tekstów jak na przykład modlitwy litanie. Tam powtarzanie niesie za sobą walor tak naprawdę religijny. Można byłoby więc powiedzieć, że podmiot liryczny tego tekstu próbuje naśladować sposób wypowiedzi prawie że mistyczny. Jednocześnie powtórzenia wzmagają warstwę melodyjną tekstu. Jest on łatwiejszy do rapowania, do powtarzania, do śpiewania. Co więcej, kiedy przyjrzymy się wersyfikacji, policzymy sylaby tej partii tekstu, okaże się, że rygor przy tworzeniu tych słów był naprawdę bardzo, bardzo mocny. Pierwszy, trzeci i piąty wers zawierają po osiem wersów, podczas gdy drugi, czwarty i szósty siedem. Co więcej, rozkład akcentów, zobaczcie, jest właściwie idealny. Taki układ nazywamy układem tonicznym. Przypomnę, a właściwie powiem, że już mistrz Jan Kochanowski tworzył swoje pieśni zazwyczaj składające się z wersów ośmiozgłoskowych właśnie, a najbardziej znanym tonicznym utworem w języku polskim jest chyba Deszcz jesienny samego Leopolda Staffa. Przyznacie, że umieszczenie swojego utworu obok takich nazwisk musi robić wrażenie.
Bezpośredni zwrot do adresata jednoznacznie oczywiście wskazuje, do kogo swoją wypowiedź kieruje podmiot liryczny. Nie pytają cię o imię. Ale jednocześnie ten zwrot wskazuje, jaką postawę przyjmuje podmiot liryczny wobec osób, osoby, do których, do której się zwraca. Druga osoba liczby pojedynczej, cię, zastosowana w tym zwrocie do adresata, wskazuje na familiarność, na pewnego rodzaju bliskość pomiędzy nadawcą a odbiorcą wypowiedzi. Może wskazywać także na stosunek społeczny, to znaczy nadawca wypowiedzi, podmiot liryczny, albo jest, albo przynajmniej czuje się w hierarchii postawiony wyżej, w hierarchii społecznej oczywiście, postawiony wyżej niż adresat wypowiedzi. Czasami jednak druga osoba liczby pojedynczej stosowana jest, aby ukazać adresata gramatycznie może pojedynczego, ale tak naprawdę interpretacyjnie ukazać szeroki, szeroki zbiór adresatów. I uczynił tak na przykład Zbigniew Herbert w takim bardzo znanym utworze Przesłanie Pana Cogito. Posłuchajmy. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Wszyscy poloniści na pewno tłumaczyli Wam, że pomimo zastosowania trybu rozkazującego pier- drugiej osoby liczby pojedynczej, Herbert nie zwraca się do jakiejś konkretnej osoby, ale właśnie do bardzo szerokiego ogółu. Podobnie jak nasz prezydent. Kogo natomiast nie pytamy, nie pytają o imię, jak w utworze pana prezydenta pada, padają takie słowa. To banalne zdawałoby się pytanie każe nam odnieść się do historii kultury śródziemnomorskiej, do której Andrzej Duda się odwołuje. Bardzo wyraźnie zresztą. Być może nie słyszeliście o tym wcześniej, ale również być może prawdopodobnie nie słuchaliście rad takiego specjalisty, jakim jestem ja. Pozwólcie więc, że Wam wyjaśnię. W tradycji semickiej, starożytnej, zwłaszcza w Talmudzie albo w Kabale, imienia Boga nie wolno ani zapisywać, ani tym bardziej wymawiać. Może uczynić to, wymówić, wymówić imię Boga tylko najwyższy kapłan i to w jeden określony dzień w ciągu roku. W dzisiejszej kulturze mm, przetrwały tego typu wierzenia mm, czy obyczaje dawnych, starożytnych, nie tylko semickich zresztą ludów, w kulturze popularnej. Na przykład w Harrym Potterze nie wolno wymawiać pewnego imienia, a w niektórych utworach, filmach, baśniach, powieściach, fantasy, aby pokonać przeciwnika, jakiegoś może potwora, maga, należy poznać jego imię, bowiem poznanie prawdziwego imienia oznacza niejako przejęcie władzy nad tym, kogo imię się poznaje. W Księdze Rodzaju, kiedy Pan Bóg przyprowadza do Adama zwierzęta, każe Adamowi te zwierzęta nazywać. W ten sposób symbolicznie oddaje mu je we władanie.
Imion nie posiadają także bezimienni, czyli taka grupa ludzi, o których właściwie nikt się nie troszczy, to grupa ludzi w społeczeństwie niepotrzebna, wyrzucona poza jego nawias. Ci ludzie są tak nieważni, że nawet nie warto pytać, jakie imiona mieliby posiadać, bowiem ci, którzy znowu czują się w hierarchii społecznej postawieni wyżej, prawdopodobnie nie muszą i nie chcą o nich zabiegać. Przyjrzyjmy się zatem, co sam autor mówi na ten temat. Duda mówi, że miał na myśli wszystkich tych ludzi z personelu medycznego, lekarzy, ratowników, pielęgniarki, którzy nie pytają nikogo o imię, tylko niosą pomoc. A zatem słowa nie pytają cię o imię nie są kierowane do białego personelu, do medyków, pielęgniarek czy ratowników, to raczej słowa, które określają tę grupę społeczną, ale kierowane są do pacjentów, czyli do tych ludzi, którym medycy, ratownicy, pielęgniarki pomagają. A zatem przeniesiemy tę opowieść, którą snuje podmiot liryczny, na wymiar, na poziom paraboli literackiej, takiej, którą posługiwał się w przypowieściach Jezus, kiedy chciał pokazać swoim wyznawcom, uczniom, jak powinni postępować. I w tego typu narracji, w tego typu opowieści pacjenci staną się pewnym człowiekiem, a lekarze, pielęgniarki, ratownicy miłosiernym Samarytaninem, który nie wiedząc tak naprawdę komu, pomaga. Z taką myślą przewodnią, zasadą, wartością naczelną, że należy pomagać bliźnim, niezależnie od tego, kim są, skąd pochodzą, jakim językiem mówią. Medycy walczą z ostrym cieniem mgły. Przyjrzyjmy się zatem tej konstrukcji wyrazowej, temu związkowi wyrazowemu i wyjaśnimy, co on może oznaczać. Zacznijmy od mgły. Ten rzeczownik niesie ze sobą konotacje, czyli skojarzenia raczej negatywne. Mgła zazwyczaj zasłania widoczność, ogranicza ją do kilku metrów albo kilkudziesięciu centymetrów. Poprzez mgłę nie możemy zobaczyć na przykład dziury na drodze, niebezpieczeństwa, które czyha tuż przed nami, albo wroga, który, kto wie, może tuż obok się znajduje. Przypomnę, że Macbeth w utworze Szekspira spotyka czarownicę właśnie we mgle. Epitet cień mgły jest jednocześnie metaforą, ponieważ mgła jako takiego cienia rzucać nie może. Cień rzucają przedmioty albo obiekty, a mgła przecież nim nie jest. Chyba że ta mgła, o której opowiada podmiot liryczny, jest bardzo specyficzna i na naszych oczach przekształca się w coś materialnego, albo jeszcze lepiej, dokonuje się resublimacja, czyli przejście stanu stałego, stanu gazowego w stan stały bez pominie-, z pominięciem e, środkowego etapu. I w takiej sytuacji e, cień mgły będzie jawił się jako naprawdę bardzo niebezpieczna, okrutna, być może magiczna, a nawet diabelska siła. Cień możemy potraktować także metaforycznie, jako przestrzeń, do której nie dochodzi światło, czyli ciemność. Na zrozumienie metafory ciemności nie jest trudne w ogóle. To wszelkiego rodzaju czyhające zło i niebezpieczeństwo. Obejrzyjcie sobie pierwszy lepszy horror i zobaczcie, jak te dwa elementy, mgła i ciemność, współgrają, żeby zrozumieć, jaki ładunek mroku, zła, niebezpieczeństwa i grozy ze sobą niosą. Gdybyśmy jednak jakimś cudem przeoczyli te dwa wcześniej zanalizowane przeze mnie wyrazy, czyli y, cień i mgła, i nie zrozumieli, jak bardzo mocne niebezpieczeństwo, skojarzenia niebezpieczeństwa ze sobą niosą, to podmiot liryczny serwuje nam także przymiotnik ostry. I finalnie ten epitet ostry cień mgły, oprócz tego, że jest metaforą, to możemy w nim znaleźć także taką młodopolską nutę sensualności poprzez synestezję, czy środek, który nakazuje odczuwać zjawiska poprzez inne zmysły, niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Mgła, oprócz tego, że rzuca cień, to jest też ostra. W jakiś sposób podmiot liryczny, a może inni bohaterowie także tę mgłę odczuwają. Fizycznie jest to niemożliwe, natomiast metaforycznie otwiera bardzo szerokie spektrum rozumienia mm, tego zjawiska. Jeżeli chcielibyśmy podsumować ten pierwszy element tekstu, który jednocześnie pełni funkcję refrenu i powtarza się, to znaczy, że jest ważny w całości um, przesłania podmiotu lirycznego, a właściwie Andrzeja Dudy, to należy powiedzieć, że jest głęboko zanurzony w kulturze śródziemnomorskiej, ale także rodzimej. Tu odwołania do Kochanowskiego czy Herberta są bardzo wyraźne i istotne. Operuje pojęciami znaczeniowymi z fizyki, jak na przykład resublimacja, ale także pojawiają się tendencje toniczne z wyraźną dążnością do melodyjności tekstu. Należy przyznać, że jest to naprawdę niemała umiejętność, aby skonstruować taki tekst.
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa.
Podmiot liryczny jest bez wątpienia znawcą polskiej kultury, no, ludowej i na pewno rozrywkowej, o czym świadczą słowa o pachnącym, a właściwie nie pachnącej Saskiej Kępie w maju.
To oczywiście cytat pochodzący z utworu Małgośka autorstwa Agnieszki Osieckiej, który znamy prawdopodobnie bardziej jako piosenkę, którą śpiewa Maryla Rodowicz. Podmiot liryczny, głęboko zanurzony w tejże kulturze, urasta do rangi prawie że poety doctus, moglibyśmy powiedzieć, czyli kogoś, kto jest naprawdę obeznany, oczytany, jest znawcą świata i kultury, w których przebywa. Historia tytułowej Małgośki jest dość przygnębiająca. Otóż jej ukochany porzuca ją, by być z inną kobietą, z którą zresztą się żeni, co, jak się możemy domyślać, nie poprawia nastroju tytułowej Małgośki. Sytuacja liryczna utworu Dudy także rozgrywa się w maju, ale tym razem właśnie Saska Kępa nie pachnie, co jednak nie zmienia rozwoju wydarzeń, bo jak czytamy, wróżba to i tak tępa. Ten epitet tępa wróżba możemy i powinniśmy skontrastować z wcześniej już wspomnianym epitetem ostry cień, oczywiście mgły. To przeciwieństwo ostry tępy wyraźnie wskazuje, że wobec ostrości, czyli niebezpieczeństwa zjawiska, nie ma ratunku, nie ma nadziei, nie ma obrony. Tępa wróżba, tępa nadzieja, ani tępa rada nie pomogą nam wszystkim, bohaterom, ludziom walczyć z przeciwnościami losu.
Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już. Nie pytają się.
Gradacja emocji, którą posługuje się podmiot liryczny, prowadzi nas aż do tej zwrotki, która zdaje się być kluczowa w interpretacji całego tekstu. Właśnie tutaj trzy razy pojawia się przymiotnik ostry. Ostre jest niebo, ostra jest ziemia, a także kurz. Już z analizy wcześniejszej wiemy, że ostry, ten przymiotnik, niesie ze sobą konotacje bardzo negatywne, bardzo nieprzyjemne i bardzo groźne. W związku z tym potrojony przynosi wizję naprawdę bardzo trudną do zaakceptowania, prawie że apokaliptyczną, no bo jeżeli i niebo, i ziemia są ostre, to gdzie należy szukać bezpieczeństwa i ratunku? Taka przestrzeń wydawałoby się, że nie istnieje. Ostry jest też kurz, a kurz, podobnie jak i mgła, ma taką umiejętność, taką cechę, którą kolokwialnie mogę określić słowami wlizie wszędzie. A wlizie wszędzie nawet pod powieki, będąc synonimem, metaforą zmęczenia, i dlatego widzenie człowieka w takim czasie jest, i tutaj cytuję, nieostre, coś znika w nieostrości. Podmiot liryczny mówi, że wczoraj znika w nieostrości, zresztą podobnie jak jutro, dzisiaj, zaraz i już, czym podkreśla nieuchronność przemijalności ludzkiego losu, odwołując się do bardzo znanych barokowych motywów vanitas, pojawiających się w, pojawiającego się tego motywu w poezji barokowej w nurcie tak zwanym metafizycznym. Tu polecam przypomnienie sobie wierszy Daniela Naborowskiego albo chociażby Mikołaja Sępa Szarzyńskiego.
W tej zwrotce także autor powraca do rygoru wersyfikacyjnego. Zwróćcie uwagę, że wersy nieparzyste mają ponownie po osiem sylab, a nieparzyste po siedem, a rozkład akcentów ponownie okazuje się być wręcz idealny.
Mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni my.
Na szczęście poeta nie pozostawia swoich czytelników z takim wrażeniem bardzo apokaliptycznej przyszłości, e, ogromnego pesymizmu i braku nadziei. Bo już kolejna zwrotka przynosi motywy iście arkadyjskie. Czytamy, że oto panuje ciepły wieczór, e, że ciemność na szczęście już nie panuje, czyli prawdopodobnie mgła, mgły już nie ma, e, ani kurzu na niebie i ziemi, a trawa, zapewne bujna e, i zielona, stanowi przestrzeń azylu, czyli krótko mówiąc bezpieczeństwa. Co więcej, społeczeństwo nie jest już podzielone na my i wy, bo czytamy, oni to my, my to oni. Wrażliwy czytelnik może dostrzec w tych słowach tej części tekstu nawiązania do bardzo ważnych dwóch polskich poetów, Czesława Miłosza i Adama Mickiewicza. Nawiązania do utworu noblisty, takiego bardzo znanego pod tytułem Dar, znajdziemy w słowach, i tutaj zacytuję: Dzień taki szczęśliwy, mgła opadła wcześnie, pracowałem w ogrodzie. Mówi Miłosz i kluczowym wydaje się właśnie to opadnięcie mgły. Już nasz noblista zauważył, że mgła, kiedy pojawia się w przestrzeni literackiej, a oczywiście symbolizującej życie, nie przynosi dobrych skojarzeń i nie jest symbolem dobrego życia. Ciepły wieczór, o którym mówi zatem Andrzej Duda przy trawie, a ja cały czas będę się upierała, że bujnej i zielonej, jest zatem przeciwieństwem obrazu, którym raczył nas wcześniej, a więc ostrego cienia mgły i kurzu i świata, który widzimy oczami zmęczonymi, czyli no właśnie ta wizja jest nieostra. Nawiązaniem z kolei do chyba najsłynniejszego utworu Adama Mickiewicza, a zatem Pana Tadeusza, będzie wizja społeczeństwa bezpiecznego, a przede wszystkim niepodzielonego. Jedna z ostatnich scen epopei narodowej kończy się wspólnym tańcem bohaterów, polonezem. Zobaczcie, jak tę scenę przedstawił reżyser filmowej wersji Pana Tadeusza, Andrzej, przypadek, nie sądzę, Wajda.
Poloneza! Czas zacząć!
Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i kłaniając się grzecznie w pierwszą parę prosi.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
I tak jak kiedyś ułani, uczestnicy powstań, żołnierze na frontach różnych wojen mieli przynieść Polsce niepodległość, tak bohaterowie naszych współczesnych czasów, ubrani może nie w mundury, ale w kitle, wyposażeni w maseczki i w rękawiczki, przynoszą nam, uczestnikom codzienności, szczęście. Trzykrotne powtórzenie, wszyscy razem, chwała im, nie pozostawia wątpliwości, do jakiej postawy wobec personelu medycznego namawia podmiot liryczny. Tym samym przybliża swój utwór do liryki apelu, a siebie samego, jako osobę mówiącą, jako nadawcę tego komunikatu, stawia w rzędzie nauczycieli, filozofów, mówców, mędrców, a właściwie także romantycznych em, przywódców narodu, którzy prowadzą społeczeństwo na barykady walczące z epidemią. Na szczęście, e, i tutaj znowu cytat, ręce ratowników są mocne. I, I bardzo dobrze, że takie są, bo jak inaczej można walczyć z ostrym cieniem mgły. Mój wywód mogę podsumować bardzo krótko. Pozorna prostota formy tekstu Andrzeja Dudy kryje w sobie ogromną ilość środków wyrazu artystycznego, motywów, aluzji literackich, archetypów i toposów. W tym możemy na pewno wskazać nawiązania do takich wielkich artystów i poetów jak Adam Mickiewicz, jak Zbigniew Herbert, jak Czesław Miłosz.
Podmiot liryczny wykreowany przez Andrzeja Dudę to z kolei po trosze romantyczny buntownik, który nie zgadza się na zło świata i nawołuje do właściwych postaw wobec niegodziwości współczesnego istnienia. To po trosze także mistyk, który zna, rozumie, a nawet może kontroluje naturę. Ostry cień mgły, resublimacja. To także znawca arkanów języka, to poeta zanurzony w rzeźbieniu w słowie, bawiący się polisemią. Patrz, ile razy ostrość została wykorzystana i w ilu kontekstach. To także mm, artysta, filozof, poeta doctus, który stara się pokazać innym, jak żyć, by żyć dobrze. Krótko mówiąc, mistrzostwo warsztatu. Czekamy, a właściwie ja czekam na więcej, panie prezydencie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.